Już 25 października fani horrorów wkroczą do świata koszmarów. Chociaż trzeba przyznać, że początek debiutanckiego projektu polskiego studia przypomina bardziej marzenie spłukanego studenta. Gracze założą buty przeciętnego nastolatka, który odziedziczył po swojej babci dom. Jest tylko jeden minus. Domostwo mieści się w miasteczku nękanym przez złowrogą klątwę, dlatego sytuacja szybko wymyka się spod kontroli. Daniel musi walczyć o swoje życie niezawodnym pistoletem, jeśli tylko znajdzie amunicję. W takim wypadku nie muszę przekonywać do rozglądania się po okolicy i rozwiązywania licznych łamigłówek. Tutaj muszę pochwalić twórców za stworzenie losowego systemu rozgrywki, dzięki któremu każda gra stanie się wyjątkowa. Do tego doliczam niezłą grafikę opracowaną na silniku Unreal Engine 5, ścieżkę dźwiękową stworzoną przez weteranów oraz wszędobylski klimat Silent Hill. Minus studio założono w 2022 roku.